Wow.
Ciągnie, ciągnie.
<laughs> Świetnie. Witam serdecznie, Kamil Badzioch i Robert Słucki.
Dzień dobry.
Spotykamy się dzisiaj przy dwóch fajnych instrumentach firmy z tradycją, dużą tradycją, ponad stuletnią, i z firmy z mniejszą tradycją, iluletnią, zaraz sobie porozmawiamy. Washburn W L G sto dziesięć i Alvarez. Jaki to jest model Alvareza?
A G sześćdziesiąt C E A R.
C E A R. Powiedz mi, Kamil, jakie są te gitary? Washburn?
Fajne.
Wcześniej, <laughs> wcześniej mówiłeś o Washburnie już w naszym teście, w teście robionym przez siebie samego.
No.
Gitara z ponad stuletnią tradycją. Duża świadomość tego, co robi ta firma, jakie robi instrumenty, z czego robi instrumenty, jak dobiera sobie materiał, jaki kształt i to wszystko. Mm. Czy możesz coś dodać jeszcze do tych gitar?
O tych gitarach?
Czy... No.
Znaczy, gitary, które były marzeniem gitarzystów na pewno. Jako, jako marka. Yy, pamiętam, że pierwsze Washburny, które się pojawiły w Polsce, ściągane jeszcze jakoś tam w małym imporcie ze Stanów, yy, lata osiemdziesiąte mniej więcej, właśnie tutaj, yy, Gdańsk, okolice. Yy, jeżeli ktoś się z taką gitarą pojawił na jakimkolwiek festiwalu, w moim przypadku szantowym czy poezji śpiewanej, yy, to po prostu wzbudzał zazdrość, tak? To była gitara warta roczną pensję prawie.
Wow.
Wtedy.
<laughs>
<laughs> Jak to brzmi, no nie?
No tak, Alvarez był jakoś znany w tym czasie?
Nie, to, to, to nie jest ta marka. To tak jak wszystkie nowinki do Polski powoli docierały, marki, które wchodziły czy były już dosyć mocne na rynku amerykańskim, japońskim, Europa Zachodnia, jeżeli nie miały tak ugruntowanej tra- tradycji jak właśnie jak Washburn, jak Gibson, jak Martin, nie docierały tak łatwo za, za, za żelazną kurtynę tutaj na nasz wschodni rynek.
Mhm. Mhm.
Więc o Alvarezie w Polsce długo nikt nie słyszał.
A jak to się stało, że Alvarez stał się dostępny, bardziej znany, bardziej promowany, bardziej pożądany?
Znaczy, czy bardziej promowany? Nie wiem. Bardziej pożądany na pewno tak, bo wzrosła świadomość ludzi, internet otworzył nam świat.
Mhm.
E, Coraz więcej ludzi potrafi w sposób, w sposób praktyczny skorzystać z przeglądarek i wyszukać sobie wiadomości w internecie. Mówię w sposób praktyczny, bo tak patrząc z punktu widzenia sprzedawcy ze sklepu, czasami przychodzą ludzie tak oczytani, że już ten sprzedawca teoretycznie nie ma nic do zrobienia w sklepie. Się okazuje, że jednak nie, że jednak świadomy wybór wiedzy i wiadomości, które gdzieś tam się pojawiają, daje więcej niż przeczytanie dwustu plików z komputera pod rząd, w których każdy pisze to, co uważa za istotne.
Mhm.
Także z tymi gitarami pojawiły się, bo pojawił się przedstawiciel. Ktoś mądry wpadł na pomysł, że te gitary mogą się przyjąć w Polsce. I chwała za to firmie, która je sprowadza. Ktoś zaczął na nich grać, bo je zobaczył w sklepach. Na początku, wiadomo, były to trochę tańsze instrumenty, więc bardziej dostępne na kieszeń przeciętnego Kowalskiego. No i się przyjęły.
Mhm. Powiedz mi teraz tak. Mamy dwa różne instrumenty. Powiedzmy sobie, właśnie, to jest jeden kształt Grand Auditorium, tak zwanego, i drugi też jest w podobnym kształcie, też Grand Auditorium.
Chociaż patrz, w budowie są dosyć podobne. No pewnie jakbyśmy je przymierzyli boczkami, to by się lekko różniły, ale my się boczkami też różnimy, także to nic dziwnego, każdy ma swoje wymiary.
No tak, ty masz coś, takie wykończenie na ramię specjalnie, które się nazywa armrest. Do tego Świet, świetny patent, ułatwia grę, grałem wcześniej na tej gitarze, przewygodnie.
Świetny patent.
Yy, nie lubię grać tak jak teraz gram, z koszulką, z krótkim rękawem. To się tam zmieni z czasem.
No.
To strasznie odciska się ten rant na y, części ręki.
Chociaż wpadnę ci w słowo, tam masz jeszcze ten rant łagodnie wykończony.
Tak, nie jest ostry, to fakt.
Ale są firmy, które kończą go naprawdę na żyletę i to jest dopiero tragedia na początku przez pierwszy tydzień grania, zanim ten ostry krawędź, ta ostra krawędź się zetrze.
Ale dla takich, y, dla takich y, muzyków y, mamy pocieszającą informację. Po kilku latach to się świetnie ściera. <laughs> Robi się, robi się z tego tak gładka powierzchnia, może nie taka jak armrest, jak rzeczywiście producenci teraz. To jest patent z gitar klasycznych w ogóle. Ze względu na wielki komfort i dużą łatwość, potrzebę też przesuwania ręki, bo jak zagramy sobie na gitarze z ręką przy mostku, a z ręką nad otworem, mamy inną barwę. I teraz zmieniając tą rękę, Niektórzy całą ręką, całą rękę przesuwają.
Mhm.
Nie ma czasami takiej możliwości, żeby przesunąć tylko w, jakby samą dłoń do tego, więc przesuwa się rękę. Po rancie trudno jest przesuwać. Natomiast po tym patencie, po tym armrest, świetnie. Świetnie się sunie ręka, yy, także barwa samo w sobie, o tu trochę mi brzęczy, bo za lekko.
Dobrze.
Świetnie, jest czuć różnicę w tym i ten patent ułatwia grę, także ta gitara już zbiera swoje plusy, a jest to cenowo dużo atrakcyjniejszy instrument <laughs> niż Washburn.
Niż Washburn.
Mhm. No i teraz,
No wiesz, bo tu masz y, kolejne sześćdziesiąt lat, za które płacisz.
no ale, no ale zobacz, zobacz, no nic nie ma tak za darmo.
Przynajmniej. <laughs>
Tak naprawdę, jeżeli idziesz do kogoś po poradę i ten ktoś ma wiedzę, no to jest ta wiedza cenniejsza. I tu w tym momencie idziemy po poradę, jak wybrać instrument, a firma Washburn daje ze swojej palety wybór instrumentów takich, a nie innych.
Mhm.
Selekcjonowane drewno, nawet te patenty w innych modelach, nie w tym z taryfikowanym drewnem, czyli tym postarzanym sztucznie, termicznie, wygrzewanym.
Wygrzewanym, no.
To świetne patenty, które powodują, że drewno nagle otwiera się od razu po, po otworzeniu instrumentu z futerału, wyjmujemy instrument, on już jest, no powiedzmy, rozegrany. Rozegrany chemicznie, tak jakby można by było powiedzieć. Nie, nie rozegrany mechanicznie, także wibracje, ale dużo krótszy jest proces uzyskania pełnego, fajnego brzmienia przez muzyka, dopracowania tego brzmienia swojego, yy, niż w gitarach suchych, które dopiero się rozegrają po jakimś tam czasie, powiedzmy sobie, nie wiem, półtora roku, może rok, to w zależności od intensywności gry. Jeżeli ktoś gra dziesięć godzin dziennie, to dużo krócej. <laughs> Natomiast yy, mamy w tej gitarze bardzo fajną elektronikę z yy, mikrofonem, która też
Mhm.
daje nam różnego rodzaju takie, takie
Czekaj, puknij, puknij. Dobra, sprawdzimy na mojej. Wiesz co, tu jak czułość do góry podkręcę trochę. Mniej, ale zbiera, bo mamy tutaj dwie różne elektroniki.
też.
Tam masz oczywiście Fishmana, który jest od zawsze obecny w gitarach.
Mhm.
Ja tu mam Lloyd Baggsa i to taki fajny system, element. Sam przetwornik jest ciekawy, bo generalnie przetwornik powstał, cała ta elektronika tutaj powstała w wyniku współpracy Baggsa i Shadowa.
Shadow wymyślił przetwornik, ten ich słynny Nanoflex. Nie miał pomysłu na elektronikę, żeby to wszystko ładnie gadało. Bax miał pomysł na elektronikę, a szukał czegoś nowego zamiast swojego Ribbona transducera, takiego fajnego taśmowego przetwornika. I przez pięć sześć lat ta elektronika z tym przetwornikiem była nieosiągalna w żadnym sklepie. Mogli to kupić tylko dystrybutorzy gitar do montażu w swoich instrumentach. Nanoflex działa trochę jak mikrofon. Jest to rodzaj taśmy, która zbiera jednak drgania z płyty wierzchniej. Dlatego tak chciałem porównać, na ile mikrofon prawdziwy, a Nanoflex da nam tego pogłosu troszeczkę.
Przy dużej czułości, jak się okazuje, są...
Da się. Da się wyciągnąć pewne rzeczy.
Da się. Mhm.
Tu są jeszcze drobne oszustwa, które można z każdą gitarą zrobić, żeby jeszcze fajnie grała akustycznie, ale to w przyszłych odcinkach opowiemy.
Mhm.
Nie ma co wszystkich kart od razu wykładać.
Mhm. Oczywiście, oczywiście. Nie.
No i w każdym razie w pewnym momencie Shadow się z Bugsem rozstał. Shadow został ze swoim Nanoflexem. Bugs troszeczkę poprawił tą konstrukcję, zrobił element Active System i ten element jest tu wrzucony właśnie.
Mhm.
Także jest to też fajna elektrownia dająca dosyć akustyczne brzmienie.
Fajnie. Zaletą tej elektrowni, podobnie jednej jak i drugiej, jest to, że nie ma dodatkowej komory na baterię.
Tak.
To jest to. Tu mamy y, tą komorę y, w takim, w takim patencie na klip. Otwieramy całą elektronikę bardzo ładnie. Zobaczcie. Świetnie. I bateria jest tutaj w środeczku. Klapeczkę taką dźwignię wyjmujemy. Już właśnie słychać było. Wkładam baterię. Uwaga.
Czekaj, to jeszcze nie zamykaj.
No.
Nie, włóż baterię i nie zamykaj. Bo patrzcie, teraz jeszcze możemy pokazać, gdzie jest mikrofon w tym układzie.
A, właśnie, właśnie. Widzicie? Tu jest mikrofon pojemnościowy, który nie jest umieszczony na gęsiej szyjce czy gdzieś. Nie mamy niestety możliwości kreowania źródła mikrofonu, skąd ma brać umieszczenia tego mikrofonu, skąd, skąd, jak ma być umieszczony dokładnie wewnątrz pudła. On jest domyślnie umieszczony pod baterią. Czy to niekorzystnie wpływa?
Znaczy przynajmniej jest stałe miejsce, przynajmniej yy, wiemy, gdzie ten mikrofon się znajduje i on się nam zawsze tak samo odezwie. Gęsia szyjka, wiadomo, ma skłonności do ruchu, więc
Możemy nie zawsze w tym samym miejscu umieścić.
to jest raz. Dwa, yy, różne działania akustyczne na scenie mogą spowodować, że ta gęsia szyjka, będziemy, zaczniemy kombinować, jak ją przechylić, żeby mikrofon się nie sprzęgał. To przynajmniej nie ma tego dylematu, mniej, mniej nerwów na scenie.
Jasne, jeżeli komuś ktoś ma problemy, ja już zamknę, jeżeli ktoś będzie miał problemy z opanowaniem tego sprzętu, ze sprzężeniami, to co? Jaką mamy radę?
Nie używać mikrofonu.
<laughs> Jest możliwość, jest możliwość, żeby go, żebyśmy sobie skręcili. Tutaj mamy taką mix blend, taki potencjometr i tym potencjometrem sobie skręcamy tą elektronikę. Ja mam troszeczkę mikrofonu dodanego. W tą stronę, jeśli zrobimy, ja już teraz skręcę, to nie mamy mikrofonu. Tu mamy totalnie odkręcony mikrofon, całkowicie. Ja sobie dodałem tego, dobarwiłem mikrofonu dosłownie jedną czwartą, bo on się wtedy bardzo ładnie odzywa. On tylko dobarwia te piezo tak jak, tak jak trzeba. Dobarwia piezo tak jak trzeba. Yy, to jest to. A jak jest w tamtej?
No, u mnie, u mnie jest prosto. Naciskamy komorę baterii, zaraz puknie nam piecyk. Puknął.
Jest bakteria.
Jest bakteria, nie ma mikrofonu. Wkładamy, wciskamy i wszystko się zamyka.
Jasne, także wymiana baterii jest bardzo fajna, bo po pierwsze w niektórych gitarach, bez, gdzie elektronika jest montowana bezinwazyjnie, czyli mamy regulację potencjometrów tutaj, <laughs> bateria jest wklejana środka, trzeba <laughs> poluzować struny, ale to też jest dosyć fajna.
Bateria jest wklejana do środka. <laughs> Ja to bardzo lubię.
Nie wiem, czy wiesz, ile te systemy wytrzymują na baterii.
Znaczy, które? Te?
Mówimy o L R-Bucksach bezinwazyjnych.
Znaczy, nie wiem jak Baksy, ale ja w swoich Martinach mam wmontowane troszeczkę inne systemy, ale też bez wycinania niepotrzebnego pudła.
Mhm.
To tam bateria mi wytrzymuje alkaliczna siedemset do dziewięciuset godzin ciągłej pracy.
No dobrze, producent deklaruje, że w tym L R-Bucksie,
No.
w na przykład Anthemie czy podobnej konstrukcjach V C T tysiąc godzin. Tysiąc godzin na baterii.
To.
To jest mnóstwo grania.
Czyli tak naprawdę wystarczy dla pewności, dla spokoju ducha, raz na pół roku wydać dwanaście złotych na baterię alkaliczną i przy wymianie strun założyć sobie nową baterię i myślę, że nikt tego nie wygra.
Dokładnie. Oczywiście przy, przy założeniu, że ten, że raz na pół roku zmieniamy struny. Oczywiście polecamy częściej. <laughs> yy, mamy dwie gitary i teraz yy, coś więcej. Tu mamy w tej gitarze, w tym Washburnie, mamy yy, cedrowy, czerwony cedr na przedniej płycie.
Mhm.
Co to daje właściwie? To słychać zresztą z tego instrumentu, on jest dosyć ciepły. On jest dosyć taki całkiem fajnie, fajnie się odzywa ta gitarka. Na bokach mamy mahoń, naturalne wykończenie gryfu, nie lakierowane, z bardzo ładnym, ładną literką, laserowo pewnie wykończone to jest, w drewnie, literką W na stopce.
No i te gitary, tak jak doszliśmy wcześniej do wniosku, poza wizją, mają coś, co, co trochę zabiera dźwięku. Cutaway.
Znaczy ja akurat nie lubię, no ale...
I ja wolę też na pustych, na, na pełnych instrumentach grać, żeby ten dźwięk był, był pełny, żeby go było dużo. I to powoduje, że ten dźwięk wtedy jest, ma jeszcze więcej składowych sam w sobie.
Mhm.
Co to znaczy?
No,
To znaczy, że można więcej wyciągnąć z tego dźwięku, nie?
mój znajomy lutnik mówi, że jak ktoś gra wysoko, to jest sam sobie winien. Nie robi gitar z cutawayem.
<laughs>
Proste rozwiązanie. Tam wracając do, do cedru jeszcze. Cedr ma jeszcze jedną różnicę w stosunku do świerku, pomijając to ciepełko i tak dalej, że mm, on szybciej dochodzi do tego swojego maksymalnego stopnia rozegrania. Cedr to jest powiedzmy, nie wiem, no, kilka miesięcy do roku i faktycznie ta gitara już tak będzie grała, tak? Czyli kupując gitarę cedrową w sklepie, możemy założyć, że, że ona już prawie tak będzie brzmiała. Gitary...
No, nie, nie do końca się z tym zgodzę, bo tak naprawdę wszystko zależy od ym, tego, w jakich pozycjach będziemy grali. Jeżeli ktoś będzie grał, jeżeli ktoś będzie grał akordy tylko w pierwszych trzech pozycjach, to on nigdy w pełni nie rozegra tak instrumentu.
No tak, tak, tak.
A jeżeli ktoś gra wyżej, niżej, grając nawet akordy w wyższych pozycjach, bo załóżmy D-dur, D-dur, D-dur i ktoś ma upodobanie, żeby ręki za mocno nie wyciągać, a chce grać tu cutaway, powiem ci szczerze, on dosyć fajnie wpływa wbrew pozorom na, na tą świadomość, że ta, tej przestrzeni jest dużo, bo ja nawet jestem w stanie E-dur zagrać o oktawę wyżej.
Mhm. No tak, jak masz szczuplejsze palce, to jesteś w stanie.
<laughs> Okej, ale pomijając już to, gramy, akord się mieści na D-durze, jesteśmy w stanie sobie.
No. No tak, ale wiesz, świerk jednak mimo wszystko się będzie rozgrywał kilka lat.
Świerk się rozgrywa kilka lat, cedr kilka miesięcy. Tak to.
No, do roku dociągniemy, że tutaj spokojnie w ciągu roku uczciwej gry cedr dojdzie do tych swoich warunków. Świerk w zależności od klasy, od gatunku świerku, od, od tego, jak był sezonowany, to jest kilka dobrych latek i to naprawdę może wpłynąć fajnie na instrument.
Mhm. Mhm. Tak, a w tej gitarze masz właśnie świerk. Świerk z Sitka, ale jeszcze...
No i to nie byle jaki, bo to Sitka. No A i jeszcze z plusem.
A, i z plusem, właśnie. Co to znaczy? Powiedz. A z plusem.
Znaczy po kolei Sitka, czyli świerk pochodzący generalnie z zimnych terenów Alaska, tamte okolice, więc to jest zaleta.
Północ, północ, północ. Zimno, drzewa muszą mieć, muszą być bardziej wytrzymalsze, żeby...
Czyli mają drobniejsze przyrosty roczne, z tego się robi takie ładne Słojowanie regularne, dokładnie.
Tak. Piękny układ słojów. Tak.
Teraz dalej, wracamy do A. Różne firmy różnie sobie dzielą to swoje drewno na klasy jakościowe.
Mhm.
No i mamy jedno A, dwa A, trzy A. Zależy, która firma jak to oznacza. Więc plusik jest to podbiciem, powiedzmy, tego podstawowego poziomu już klasyfikowanego do pewnej jakości, tak? Bo może być gitara zrobiona też po prostu ze świerku sitka bez podanej klasy. Wtedy możemy założyć, że jest to jakiś słabszy trochę y, y, świerk, y, może gorszy gatunkowo troszeczkę.
No tak, ale czy możemy powiedzieć na przykład, że ten klasyfikacja to jest selekcjonowanie drewna, czyli na przykład z certyfikowanych plantacji to pochodzi tylko i wyłącznie?
No.
Czy możemy założyć, że A to jest właśnie ta klasa tego drewna, która pochodzi?
To znaczy nie, tutaj jeżeli mówimy o klasach tego drewna, to mówimy stricte o klasach, o wartości lutniczej tego drewna już. Czyli ciężko powiedzieć, czy ona jest z certyfikowanych plantacji, czy nie, no nie?
Mhm.
Bo to jest powiedzmy już inna historia. To jest już stricte podchodzi lutnik, czy gość, który się specjalizuje w ocenie drewna i mówi, to będzie klasa A, to sobie osłucha, obejrza, będzie klasa A A, a to jest po prostu świerk, bez żadnego A.
Mhm.
Na tej zasadzie, chociaż takie dziwne, dziwne świerki też się sprawdzają. To inne firmy używały świerku pieluchowego.
Pieluchowego?
Tak.
Cóż to jest?
A, a widzisz, to na chwilę odejdziemy od tych gitar. Pewna znana amerykańska firma na M.
Mhm. <laughs>
Jej przedstawiciel jeździł po kraju i szukał świerku. I trafił do fabryki celulozy i patrzy, piękne pokłady świerku na paletach leżą.
Mhm.
Jest opisane pieluchy. I on się pyta, co to jest. On, oni mówią, no to jest świerk, który będzie przerobiony na celulozę, z tego będą pieluchy. I on obejrzał i wykupił całą partię tego. I w owej właśnie firmie ten świerk leżał na, palet, na paletach z opisaniem pieluchy, więc było mówione, że to jest robione ze świerku pieluchowego.
Mhm.
No i mam taką gitarę, także się cieszę, że mam świerk pieluchowy na pokładzie.
Ale tak na serio, jakie to jest drewno?
Nie, na serio to jest świerk, sitka oczywiście, gitara no zacna, bo Martin.
Mhm. Mhm.
I faktycznie taka historia była.
Wow. <laughs>
Jak szukali po prostu legalnie pozyskanego materiału do konstrukcji, no to też taka, taka, taka sytuacja się zdarzyła.
Świetnie. Mamy fajną historię, mamy fajne instrumenty.
No.
Mamy świerk sitka w tej gitarze. Na bokach co?
Tak. Na bokach mahoń, oczywiście, że mahoń.
Mahoń nas łączy tutaj.
Mahoń nas łączy. Mahoniowy gryf wykończony w pół yy, matowej albo w pół błyszczącej wersji, zależy kto którą połówkę chce użyć.
Mhm. Wiesz co, ja mam to samo w tej gitarze.
No, dokładnie, czyli taki z lekkim poślizgiem, ale bez przesady, zapoleruje się od ręki jeszcze.
Ja mam... Mhm.
Olejowe klucze.
Z orzechowy binding dookoła pudła. No i myślałem, że to jest palisander w pierwszym momencie, szczerze mówiąc, jak popatrzyłem na podstrunnicę i na mostek. No, a, a wiadomo, że z palisandrem teraz są dosyć ciężkie lata, no bo CITES obowiązuje.
Taka od... Tak. Tak, taka specjalna ustawa o ochronie gatunku.
Tak. I się okazuje, że to jest pau ferro, a nie palisander.
Paul Ferro, tak. Yy, ja mam z kolei chyba tutaj machoń, co? Co ja tutaj mam?
Albo heban.
Albo heb, przepraszam, heban.
Raczej heban.
Heban. Ja mam tutaj heban. Na mostku i na podstrunnicy. Ja mam heban.
No.
Całkiem fajnie się to zachowuje, bardzo stabilnie.
No i wiesz,
Nastroiłem to jakiś czas temu i nie potrzebuję y, nic robić z tą gitarą. Po prostu mi sama gra.
ja patrzę, że u ciebie jest bardziej na bogato, bo masz szerszą rozetę z masy perłowej, zabalone dookoła otworu, moja jest węższa.
Tak? No ale masz dwie.
No tak, ale druga już nie jest zabalone.
Aj, wiesz, ja myślę, że wykończenia też nie są zabalone tutaj. Gdyby to zsumować, może wyszłoby na to samo. No ale coś więcej może ocenię.
Yy.
Wiesz, no ja jestem droższy od ciebie. Nie, nie chcę cię smucić. Ta gitara kosztuje niecałe cztery tysiące, a twoja ponad dwa.
A ta moja? No i to mi się podoba. Instrument na scenę, do studia. Yy, w prezencie urodzinowym dla pięćdziesięciolatka.
O, świetnie.
A co masz?
Yy, co? Słucham?
Urodziny masz?
Nie, nie, jeszcze nie. Tak, jest jeszcze futerał. Futerał, yy, właśnie, w związku z tym, że jest na bogato, to firma dodaje futerał. Wiesz co, ja nie, nie mogę tego, yy, ten, potrzymaj, nie mogę tego yy, uniknąć.
Daj, potrzymam.
Tak, cztery zapięcia, cztery klamry. Bardzo stabilnie trzymają z różnych stron, z wszystkich stron właściwie. Yy, spinają, bo one świetnie uzupełniają, yy, ta klamra, którą tu widzicie, świetnie uzupełnia yy, zawias.
Jo. Zawias, no.
Tak, że jest to trzeci zawias, jeszcze dodatkowo spina. Świetna poducha pod gitarkę, świetna, fantastyczna, ona stabilizuje ten instrument. Jak idziemy, niechcący zdarzy się podbiec, nic się nie dzieje z gitarą w środku, yy, z instrumentem w środku, nic się nie dzieje. Fajna kieszeń, tutaj mamy yy, ten, torebeczki specjalnie. Takie fajna, właśnie. Producent daje też klucze do regulacji instrumentu. Bardzo fajne, kołeczek w zestawie, instrukcję jak to zrobić. Nie polecamy robić samemu.
Nie, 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 nie.
Tajemnicza rzecz, kluczyk, kluczyk, kluczyk do, do zamka.
Zamka od futerału.
Zamek mamy, zamek mamy jeden, tu, z tej strony.
A czy ten z kluczykiem?
Ten, ten z kluczykiem, ten, w którym możemy kluczyk możemy zamknąć.
Tak.
I to jest cała ta radość, że oprócz tego, że użytkownik dostaje instrument, muzyk dostaje instrument, to też dostaje ym, świetny futerał, który zabezpiecza tą właśnie gitarkę. Dobrze, do czego te instrumenty? Powiedz mi.
Do grania!
Do grania, dobrze, ale powiedz mi, czy jako gitarzysta solowy wybrałbyś gitarę tą, czy jako gitarzysta akompaniujący byś wybrał tą gitarę?
Znaczy, wiesz co, ja na szczęście...
Mówię o tej gitarze twojej.
Znaczy, ja na szczęście miałem szansę pograć dłużej na jednej, na drugiej.
Mhm.
Eee, I zdecydowanie to byłby mój wybór. I to nie ze względu na cenę. Eee, ja po prostu lubię świerkowe brzmienie. Eee, to jest jedno, mimo że do marki Washburn mam wielką sympatię i pamiętam, że może nie było to moje marzenie, bo to nie jest tak, że chorujesz na jakąś gitarę, ale wiedziałem, że chcę mieć Washburna, zresztą mam Washburna w domu, którego sobie powolutku remontuję.
A. <laughs>
<laughs>
Coś nowego czy coś starszego? Coś z historią?
Nie, znaczy jeszcze z tą starą główką Washburnową, czyli taką delikatnie zwężającą się z podcięciem.
Mhm. Mhm.
Zwykły, klasyczny model D dziesięć, ale tam pewnych rzeczy wymaga, więc może kiedyś pokażę po robocie, jak to będzie wygląda, wyglądało.
Super. Fajnie.
Mhm.
Mamy dwa instrumenty. Mamy, yy, opisaliśmy mniej więcej, z czego są zbudowane, czyli mamy Alvareza, który się składa. Jeszcze raz, jaki to jest model? A G sześć
Czekaj, nie, no to jest A G sześćdziesiąt C E A R.
C E A R. Przód.
Świerk, Sitka A plus.
Świetnie. Ja, yy, Washburn W L G sto dziesięć, cedr czerwony.
Cedar. Tak.
Łączy nas mahoń na bokach i na tyle.
Na bokach i na tyle. Tak jest.
I też łączy nas jeszcze jedna rzecz, wykończenie gryfu, które jest satynowe, takie pół na pół.
I gryf. Tak.
Moje jest stricte satynowe, twoje jest bardziej takie trochę lakierowane.
Bo jest trochę bardziej z poślizgiem, ale też przyja-, przyjazny dla ręki.
Też. Mhm.
No i łączy nas to, że w tych gitarach nie macie, nie ma palisandru.
A, no właśnie. Ty masz V-Ferro, ja mam Heban.
Więc w tym tak, więc w tym momencie jest o tyle fajnie, że jadąc gdziekolwiek za granicę nie musimy się martwić, że jakiś nadgorliwy pan celnik poprosi nas o ym, udokumentowanie pochodzenia instrumentu, co nie musi, ale może się zdarzyć.
Świetnie. I tyle. Dziękujemy wam bardzo za uwagę.
Nie, czekaj, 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 czekaj. Jakie dziękujemy bardzo. Mam dla ciebie zagadeczkę na koniec.
O, super.
Przyniosłem takie coś.
Niewątpliwie jest to robione przez firmę gitarową, gdyż jest ometkowane John Pierce String. Zgadnij, co to jest.
Co to może być? Słuchaj, to wygląda... Na początku myślałem, że to jest yy, jakiś coś ma wspólnego z harmoniką ustną, ale być może jest to yy, jakiś element statywu do gitary.
Blisko, ale nie.
Blisko, ale nie. Czekaj, czy to służy do... Jakieś pytanie pomocnicze. Czy to służy do... Czy to może być kapodaster?
Nie.
Nie. To jakiś taki patent dźwigniowy. Oświeć.
To jest wieszak do gitary. Ale pomyślany wieszak, że na przykład mamy salę prób, jesteśmy u lutnika w zakładzie, nie ma gdzie odwiesić gitary, chcemy ją powiesić na przykład na stole. Zakładamy. Jeżeli moja ręka jest w tym momencie blatem stołu, to to wisi tak.
Świetnie. Myślałem, że właśnie to jest taki ręczny kapodaster, że ktoś z tyłu trzyma i zmienia mi progi, a ja sobie gram.
A to byłoby piękne, bo wtedy ci tonację płynnie zmieniał jeszcze, no nie?
Super, jakaś piękna kobieta.
Kurczę.
Bardzo ładnie. To co, bardzo dziękujemy naszym widzom.
No, dziękujemy i zapraszamy do szukania kolejnych odcinków, bo myślę, że coś ciekawego jeszcze zbroimy po drodze.
Oj, mamy bardzo dużo, bardzo dużo. Nie sposób tutaj w ogóle się zawiesić dłużej na jakimś temacie. Minęło nam już dużo czasu. Dlatego też bardzo, bardzo dziękujemy. Waszymi gośćmi, waszym gościem był Kamil Badzioch, a
No i Robert Słucki, tak.
Słucki. Tak.
Musiałem sobie przy-, utrwalić to nazwisko. <laughs> Po tylu latach znajomości. <laughs>